Dzisiaj u mnie bardzo prosty w przygotowaniu chleb pszenny. Składniki znajdziecie w opisie pod filmem, a dokładny przepis na moim blogu esencjakulinarna.pl. Drożdże kruszymy do miski. Dodajemy łyżeczkę cukru, letnią wodę i 3 łyżki mąki odebrane z przygotowanych 500 gramów. Dokładnie mieszamy, żeby nie było grudek. I przykrywamy folią spożywczą, odstawiamy na 20 minut do wyrośnięcia. Do mąki dodajemy łyżkę soli i dokładnie mieszamy. Mąkę z solą dodajemy do wyrośniętego zaczynu. Polewamy oliwą z oliwek i dokładnie mieszamy, żeby nie było grudek. Następnie przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy na około 1 godzinę do wyrośnięcia. Blat posypujemy mąką. Przekładamy wyrośnięte ciasto. Będzie kleiste, takie ma być. I składamy chlebek raz góra i dół, a następnie boki. I tak powtarzamy kilkakrotnie, aż chlebek stanie się sprężysty. Naczynie żaroodporne wykładamy papierem do pieczenia i przekładamy uformowany chlebek łączeniem do dołu. Przykrywamy pokrywką i pieczemy w 250 stopniach termoobieg przez 35-40 minut. W zależności od piekarnika można wydłużyć czas pieczenia. Chlebek ostrożnie wyjmujemy rękawicą i pozostawiamy na kratce do ostudzenia. Tak się pięknie prezentuje. Taki ciepły i chrupiący chlebek świetnie smakuje z masłem i solą, ale druga wersja też jest pyszna. Wystarczy oliwa, tarty parmezan, sól, pieprz. Maczamy chlebek i pyszne jedzenie gotowe.